Raz, dwa, tri, Malczyki! Plamene zore, bude me izna. Fabricka jutra, dimi iżna ja. Pesma se ori, ja tiči, celična jutra, hitam fabriči. Drugovi moji, radni veseli, bicikle voze, ponositi widzi. Drugovi moi, radni veseli, podeme sore, nosice moi. Dobra, wystarczy, bo ja już dalej nie umiem tego wyśpiewać, za trudny dla mnie to jest język. Aczkolwiek witam Was w kolejnym odcinku z cyklu Biedo Festiwalu Śpiewu Kościelnego Jugosłowiańskich Pieśni Rockowych. Mam nadzieję, że ten jakże kolejny utwór w wykonaniu moim Wam się spodobał. Utwór tym razem nazywa się Malczyki. Wykonawca jest ten sam, o którym wspominałem w poprzednim odcinku, czyli zespół Idoli. I tu chciałbym sprostować jedną rzecz. Zespół Idoli nie jest zespołem chorwackim, tak jak mówiłem to w odcinku wcześniej, a zespołem serbskim. Ogólnie wstępnie planowałem nagrać o czymś innym, a dokładnie o życiu w USA, które nie jest tak kolorowe, jak to się nam często wydaje, ale ze względu na ogromny materiał, jaki mam do zapoznania się, to premiera się przesunie, aczkolwiek żebyście mieli coś do słuchania, to postanowiłem, że wezmę się za coś lżejszego. Oczywiście w kontekście napisania scenariusza, bo sama osobistość, o której poświęcam ten materiał, już taka nie jest. Lasuczita. Nowa królowa pseudodramu, Queen of the Black 2.0, internetowa patusiara. Z takimi tytułami spotkać się już można dawno na YouTubie, ale kim jest ta osoba, drogi humanisto? A już wam tłumaczę, drogi słuchaczu. Zacznijmy od samego początku, gdzie nie było niczego i była kompletna ciemność, a Bóg w tej otchłani stworzył niebo i ziemię. Nie no dobra, żartuję. Panowie, to nie od tego zaczynamy. Po prostu był sobie Team X, oczywiście pierwszy Team X się skończył i zaczął się Team X2. Z tego Team X2 powstał Team X Camp, coś za dużo tego słowa Team X. Ale przechodząc dalej. Kto obserwował poczynania tego wytworu, ten dobrze zna historię, jakie tam się poczyniały. Oczywiście mowa tu o przygodach uczestników, nie uczestników Teamu X, a uczestników Teamu X Camp. Ale o tym nie będę dzisiaj godać. Wracając do głównego wątku, jedną z uczestniczek tegoż kampu była właśnie owa Lasuczita. Ten, kto nie przypomina sobie, która to, to była ta najstarsza ze wszystkich. Oczywiście już wtedy posiadała jakiś kapitał popularności, ponieważ w tamtym czasie prowadziła największy fanklub Julii Żugaj, który, to co mi już wiadomo, nie istnieje.
Ale poza korzystaniem z turnusu TX Campu nasza bohaterka zajmowała się też reportowaniem na bieżąco to, co się dzieje na obozie i prawdopodobnie jest to, że to dzięki jej reportażom świat się mógł dowiedzieć o niedociągnięciach ze strony organizatorów, czy o tym, jak się żyje w takim obozie razem z rówieśniczkami. Co oczywiście to spotkało się z karą i panią Lasuczitę wygnaną z obozu Team X Camp. I takie były początki Lasuczity. Później to tylko był już marsz ku koronie polskiej patologii. Przewinął się gdzieś tam też jej udział w szanownej gali sportowej, gdzie zawodnicy mieli rywalizować, kto da komu mocniejszego plaskacza w tyłek. Czy ja to właśnie przeczytałem na głos? Jezus Maria. No cóż, świat mnie zaskakuje wciąż. Ale na szczęście ta gala chyba się nie powtórzy, bo ona już, bądźmy szczerzy, to była tak niszowa gala, że prowadzący miał problem z odczytaniem nazw uczestników i sam nie wiedział, kto bierze w niej udział. Więc mam nadzieję, że ta gala na siebie nie zarobiła. Była już tragiczna w swoim zamyśle, a co dopiero omawiać jakieś dokładniejsze elementy techniczne. Pani L, żeby nie popełniać błędu powtórzeniowego, swoją działalność kulturowo-internetową głównie toczy na serwisie TikTok, buduje tam swoją społeczność, do której się zwraca Lasuczitki. Oh, all we had to do was the follow the damn train, CJ. Tak by można było skomentować. Oczywiście głównie tam streamuje i to jest ten gwóźdź, który przelał całą goryczę tej patologii. Bo moi drodzy, już zapomnijmy o wątku sportowym naszej bohaterki, który ze sportem ma tyle co w nazwie. Bo to jest nic, co ona tam odwala. To się nawet w pale nie mieści. Mała sława, bo jej dorobek jest bardzo skromny i nie można tu mówić o budowaniu przez nią pomnika trwalszego od spiżu, jak to mawiał Horacy. Za bardzo jej przyćmiła umysł. Poza tym, że cały obraz swój internetowy i chyba nie tylko internetowy, bo na YouTubie można zobaczyć też szoty ze streamów z dnia codziennego, to wielka Sodoma i Gomora. To trzeba zaznaczyć, że dokarmia swoją atencję zaczepkami z innymi tiktokerami z podobną ilością odbiorców. Każdemu rzuca pozwy do tak zwanego sadu. Dodatkowo Lasuczita domaga się, aby agencja Team X publicznie ją przeprosiła za banicję z ich kampu. Ale to nie jest ta wisienka na torcie, o której chcę wam powiedzieć, a nią jest pam, para, pam, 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 wydzwanianie do ludzi z TikTok. Boże, nie z TikToka, z OLX-a i streamowanie tego, bo czemu by nie? Poza tym, że takie żarty to ja robiłem z kolegami w 7. klasie szkoły podstawowej, udając pizzerię, która nie wie, do której klatki wejść pod blokiem. To już byliśmy za starzy na takie numery, ale dalej je robiliśmy, bo nie było nic lepszego w robieniu tego w autokarze, jak się jechało na wycieczkę i trzeba było jakoś czas zabić.
A trend na YouTubie ten miał też swoje miejsce w tym podobnym czasie, kiedy Rafonix był jeszcze łysy, czyli też gdzieś będzie z ponad 5 lat temu. To najgorsze jest to, iż dzwoni do Bogu ducha winnych kobiet i informuje je, że miała romans z ich partnerami. To jest dopiero upodlenie, żeby niszczyć komuś związek, a w najgorszym przypadku życie. Jak można robić z tego content i nie mieć krzty sumienia? Gorzej tak się nie da, choć już sam fakt bycia obserwatorem Lasuczity i przyzwalanie na to, to też jest zgorszenie i dopłacanie jej na streamie, to już ludzie, nie pokazujcie się lepiej na oczy. I tu jest też pies pogrzebany, bo średnia wiekowa widowni tejże osobistości z Bożej woli no nie jest zbyt wysoka, bądźmy szczerzy, bo na pewno o szkole średniej nic nie wie, bo nawet do niej nie chodzi. Głównie to są dzieci przeważnie młode, które oglądają, jak ich idolka stacza się totalnie na dno. Jak korzysta z toalety i to streamuje dla ponad 1000 widzów na żywo. Lasuczita w dodatku zachęca, promuje wśród swojej młodocianej widowni OnlyFansa. Mam nadzieję, że dalsze działania właścicielki portali internetowych takich jak TikTok, Instagram będą jej wciąż usuwać kanał. Tak, dobrze słyszycie, jej profile wciąż są usuwane, bo naruszają zasady społeczności. Bardzo dobrze, mam nadzieję, że uda się zdławić patologię w jej zarodku. I tym ciekawym akcentem żegnam Was i trzymajcie się, papatki.